Siemanko ziomeczki, z tej strony skejcikjunior, a dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta i jesteśmy właśnie na live'ie, a ze mną tutaj obok mnie jest akurat Kondzio.
Witam.
No, przyszedł do mnie, <laughs> oczywiście razem sobie tam zagramy i ze mną jest jeszcze Matizak.
Witam.
Dobra, więc przejdźmy do rzeczy. Gramy na Craft Z na serwerze Vertez.pl. Już teraz będę wszystkich tutaj zapraszał na live'a. Dobra, niechcąco użyłem antybiotyku. Jak widać tutaj mam po prawej 3100 expa. Nie wiem czemu tak mało, jak miałem 4000. <laughs> Dobra. Dobra. Muszę ogarnąć jeszcze, więc poczekajcie chwilę. Co to jest za gówno? Ja pierdolę.
Wiercą mnie.
<laughs> Nie no, fajnie masz.
Wiem.
Nie no. Dobra, napisz. <laughs> Co? <clears throat> Dobra. Zapraszam na live. Zaczynamy. Ej. Otworzyliśmy kanał. No to się tak kończyło? Tak. Dobra. Jak coś, ja mam nick typowy but. Mato na razie nie gra w Minecrafta, on tam gra chyba w World of Warships. Kondzio patrzy, jak gram tutaj, znaczy nie gram, tylko skaczę. No. Oj. Niechcąco zrobiłem coś źle i nie fluduj. O, dobra. Czekaj, zapraszam.
Później, jak już będziemy w połowie live'a, to oczywiście pokażemy kamerkę. O. Dwie osoby oglądają. Pewnie ma to.
Nie.
Na szczęście. <laughs> Dobra, nazwijmy to Craft Z Vertez.pl. Otworzenie kanału? Okej. Dobra, wszystkie zmiany zostały napisane. Dobra, ja tu wchodzę jeszcze raz na tego. Ten pan chyba coś ogląda. Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Dobra, nieważne. Dobra. Lobby chyba. Nie. Hub. O, proszę. Dobra. Halo. Co się stało? O, dziękuję. Na Skywars sobie wbijemy. Mam tutaj trzeci level. I witam ogólnie na kanale. Na kanale, który jest już chyba czwarty z rzędu. Na inne kanały was też zapraszam, ale tam już nie nagrywam. Jeden to Mateusz Krachulec, chyba tak? No jakoś tak. Drugi to Skejcikjunior SKT, tak samo jak ten kanał, tylko że bez live'a, a tam jest akurat SKT z dużych liter. I Minecraft przerwa Skejcik, to jest już chyba najlepszy. Tam były same live'y, 40 tam ileś subskrypcji, więc polecam te kanały. Dobra, ja tutaj... Dobra, nie to miałem zrobić. Dobra, zapraszam na live'a. Otworzyliśmy kanał. Zapraszamy na live'a. Live trwa. A, dobra. Czyli ktoś inny też.
Zmieniam pod serwer na dwójeczkę. Kondzio odsuwa krzesło i będzie chyba se jeździł na hulajce. Tak, będzie na hulajnodze jeździł w domu. Zajebista zabawa.
Mądrze.
No, zajebista zabawa. Okej, mamy tutaj jeszcze inny. Zapraszam na live.
U Bogdana.
Dziesiątka. Może zaraz jakiegoś typisa włączymy. <laughs> Przed chwilą słuchaliśmy. Była beka. Tydzień tygodnia. Ja rozpalony jak pochodnia, DJ napierdala. Od koksu to dobra, zapraszam. O, dobra.
Mati uzależniony od Cypisa.
No jestem dobra, włączamy już. Ile osób ogląda? Dwie! No dobra, chyba w tych dwóch to chyba ja jestem. <clears throat> Bo ja oglądam przecież, a ja. Jest pewnie jest trochę dobra, opóźnienie, ale dobra. Włączmy sobie Cypisa. Ojeju. Szósty dzień tygodnia.
Mateusz rozpalony jak pochodnia.
Remix. No i zapraszam. Dobra, leci. Taki. <laughs> Dobra, ja Huzuni wyłączam, żeby nie było. Szósty dzień tygodnia, ja rozpalony jak pochodnia, DJ napierdala. Od koksu cała biała sala, nosy ujebane, a towarzystwo rozbujane, przejebane będzie. Jak towarzystwo, kurde, już zjebałem. Rozpalony jak pochodnia, DJ napierdala. Od koksu cała biała sala, nosy ujebane, towarzystwo rozbujane, przejebane będzie. Jak faza po sobocie przybędzie. DJ napierdala.
Zostaw mnie, kurwa! Zginął? Zbieraj. Kurwa. Krwawie!
Katie.
Co?
Daj linka.
No nie mogę podać linka, czekaj. Chwila, bo ja jestem w tej grze. Dobra, zginąłem. Czekaj, muszę się rozłączyć na chwilę.
Czemu musiałeś się rozłączyć?
Halo?
Czemu musiałeś się rozłączyć?
No bo mi coś nie działało, nie mogłem wysłać. Ale dobra, już jest dobrze.
Co?
Coś mi nie działało i musiałem wysłać. Gdzie to jest? O tu. A nie? No. Może spróbuję dodać kamerkę.
Muzyki Chodź tu! Wyłącz światło! Chodź! Chodź tu. Dobra. On tu zaraz przyjdzie. Już nas widać. Dzień dobry wszystkim, bardzo serdecznie. Ja tu jestem skejcikjunior. Mateusz. Pierdolę z pistoletem, kurwa. Chodź tu. Chodź tu! Widać, 4 osoby oglądają. Jest Jezus Chrystus, kurde. Ko. Okej. Widać cię chyba. Tak, zobaczymy. Ja jestem Kondzio. Ej, na to.
No.
Cicho bądź, cicho, cicho. Ktoś przyszedł do mnie do domu. Ej, ty, wyłączyłem Minecrafta. Dobra.
Włączyłeś?
No.
Czemu?
Niechcąco.
Dobra, weź włóż tą rurę. Czekaj, przygłośnijmy cię, Mato. Dobra, powiedz coś.
No mówię.
Okej. No, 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 no. Już tak? Fajnie. Gdzie? RTV Euro AGD. Mieszaneczkę.
Czy nie?
Nie wiem, nieważne. Mam to gdzieś. Mam noc.
Ej, teraz idziemy na kogoś live.
Halo, Kupus! Przywitaj się z widzami.
Po co jak teraz idziemy na offline?
Wiem o tym. Powinien znowu... No live.
Witam bardzo serdecznie.
Jest dalej, jest dalej. Kanał.
Muszę sobie was trochę podgłośnić.
Weź se wbij, czekaj na grupę jeszcze raz. Albo ci samemu wyślę.
Ej, Skecik, bardzo słabo cię słychać.
No ponieważ on puszcza pizza.
Wiem, bo mam włączoną muzykę na fulla.
To ty? No.
Na całą moc. Zapierdalamy. Jak to było chyba zapierdalamy całą noc. Na, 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 na. Całą moc zapierdalamy. Wszystko wiem.
Gdzie jest live?
No, dałem ci. Weź sobie na Skype'a. Nie na grupę.
Aha, dobra.
Zapierdalamy całą noc.
O Jezu. Z kim siedzisz w pokoju?
Ogólnie z moim kolegą. Nagrywam sobie tutaj ten. To jest Kondzio. Możesz się przywitać.
Cześć.
Witam.
Weź głośniej mów. Coś widzom powiedzieć? Co? Na razie nie. To chyba coś powiesz. Gramy sobie w Craft Z. Mam dla ciebie też itemy, Kubus.
Kurde, tak mnie słabo słychać, jak słyszę na live'ie.
Mewa biała trzeba.
Bardzo mnie dziwnie słychać, jest echo wielkie. Totalnie nie mój głos.
Jasny
Jestem modem? Nie jestem modem. Kicik, daj mi moda.
Napisz coś. A, dobra.
No, napisałem.
Okej, już. O, kto dał lajka?
Jesteś modem? Czy nie?
Jestem.
Mato, weź coś napisz.
Ja?
No. Okej, dodałem. Jesteś moderatorem.
Dzięki. Dzięki. Rzeczywiście, już widzę.
No właśnie, pokaż cycki pacyfisowi. Dobra, ja wchodzę na Craft Z.
O kurde, leje.
Mewa, biała mewa. Tej nam nie trzeba, nam nie trzeba.
U.
Ale dużo. To tego. Kurde.
Mhm. Mata, w co grasz?
Na razie World of Warships.
Dobra. Białą mewę wyłączamy. Dobra, teraz mówcie, co mówiliście.
W sumie nic nie mówiliśmy takiego.
A kto w co gra?
Ale co? O co chodzi?
Kto w co gra?
A, World of Warships.
Ja w WoWa.
Ten kocek jest zajebisty.
Co?
Ten koc jest zajebisty. Robi to tło.
Robi, robi.
No, Kubu, czekam na ciebie.
A, dobra, sorry.
<laughs> Zwłaszcza ta szpala.
Okej.
Właśnie, o, już nie ma. Czekaj.
Już jej nie ma.
Nie ma.
Już idę, już idę.
To kurwa, na środku się
Dzień dobry wszystkim. <laughs>
Skejcik grzeczny. Dzień dobry wszystkim.
Kurwa. Enter. Zapraszamy na live. Ej, wbijajcie. Wbijajcie, będziecie ze mną grać, koledzy. Żartowałem, nie mam kolegów.
Czemu
Mam! Ej, ej ty! Mam pompę i akacza. A, bo zabiłem tych typów dwóch. Wtedy to oni mi dali. Jeden mi ten dał, a drugi mi też dał. A trzeci mi nie. Dobra, gramy. Gramy? Wszyscy piszą w komentarzach.
Czekaj, nie przeklinaj, nie przeklinaj. Czekaj.
Ktoś wszedł do jego.
Poczekaj chwilę.
Jestem na lotnisku. Olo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 . Więcej nam nie trzeba. Dobra. Idziemy tego ząbeczkę zabić, co? Tego tam, patrz.
Zajeb chuja. Znaczy uderz chuja. Znaczy, przepraszam, człowiek.
O ty, jaka horda. Dobra, patrz na to.
Przepraszam, że mam czwórkę z pałacu.
Headshot, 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 headshot. O nie. Muszę headshot, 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 headshot. Okej. O, amunicja, jak dobrze. Kto lubi amunicję, ręka do góry. No co? Ej, patrz tutaj.
Wy możecie, ja nie. Na przykład Kubus.
Mati za dużo wypił przed nagraniem.
O ty, patrz, patrz ile itemów! Jo pierdziele. Ła! Au. Coś cię boli.
Uciekaj przed nimi.
Czekaj, bo aurę włączyłem. Patrz, kamizelka. Ej, mam dla was więcej itemów. F4000, MR5.
Idź tam, gdzie to było. Wziąłeś wszystko?
Więcej? Nie, nie wziąłem wszystkiego. Gdzie to było?
No tam gdzieś. Przy tym drzewie.
Tu gdzieś, nie?
No. Nie ma. A nie jest.
Są itemy. Remington, Remington. Zabiłem go. Dawaj, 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 dawaj. Jest! On nie wiedział chyba, co się dzieje. Miał full itemów. Raczej. Ała! Giń! No rudy. Jest! Ile itemów! Patrz, to mi się nie zmieści! Ała! Ile to mi się nie zmieści bez beki!
Biała mewa, biała mewa, więcej na mnie. Kurde, następny antybiotyk muszę wziąć.
Idź potem
Kurde, ile itemów!
No widzę.
Jaki typ.
Dobra, ASG sobie weźmiemy.
Troszkę dużo.
No! Troszkę?
Lejsy weź.
Psu?
Ma lejsy.
Szklanka N, N4, NR. Dobra, to wyrzucamy. Żelazny miecz, serio. Buty taktyczne sobie bierzemy. O, to bierzemy też. Czekaj. Co możemy? Czekaj, mamy AK, czy mi się wydaje? Karabinowa. Też karabinowa, dobra, sobie weźmiemy to.
Lol, J, J.
Spoko.
Mato, ja jestem gotowy.
A, nie zauważyłem do niego.
Ale w ogóle, Mato, ty miałeś, że byłeś w statku na prawie na morzu?
Kurde, patrz! Patrz, same skoki.
Co?
Że miałeś tak, że na początku już twój statek płynął gdzieś?
Chyba nie.
Że nie był w porcie. Bo ja tak miałem.
Mm.
Dobra, ej, zrobimy event, ludzie. Jakby się chcieli dowiedzieć. Spaza miał nawet. Jakie itemy, ja pierdzielę. No to
Ej, Skejcik właśnie, ile jest ludzi na żywo?
Co?
Ile jest ludzi na żywo? Mm, dużo.
Ty.
Ile?
Ty tylko.
Zero?
Nie.
No, chyba tak.
Tylko Mato. O, spaza. Bierzemy. Co jeszcze ja wyrzucałem?
Chyba Sebek strzela petardami.
To... No. Nasi koledzy strzelają z petardami. Niestety. Niegrzeczne dzieci. Czekaj. O, i jeszcze coś musimy wyrzucić. Co? Ale mamy full itemów, ja pierdzielę. Dobrze, no zostałem. Dobra, ja idę do bazy. Szkoda, że nie można homa, nie?
No.
My jesteśmy bogaci! Jezu, jak ja chyba jestem lepszy niż wtedy.
Może jest. Nie wiem.
Patrz, teraz to krew... A nie. Krew, a nie exp. Ja na początku myślałem.
Eks masz 3150. Masz 3000, wtedy miałeś 5.
Ciała mewa, więcej nam nie trzeba, nie trzeba.
Oglądają dwie osoby.
Na horyzoncie siły wroga.
Co to jest?
Widzę. Żaden samolot nie wystartował do mnie.
To jest chujowy mikrofon.
Ej. Kuba się wczuwa. Na horyzoncie zauważono siły wroga.
<laughs> Weź otwórz ten mikrofon, bo to dziwnie wygląda.
No jak?
Jakiś długi kutas.
Przynajmniej taki chuj,
Ja pierdzielę, ile ja mam rzeczy. Dobra, Remingtona. Nie, ja takiemu typkowi dam Remingtona.
O nie, atakują.
Niech ten gościu się dobrze bawi.
Już torpedowce lecą, już.
No ja już na torpedowce lecę.
Wywaliło mnie.
O ile mnie tamci nie zaskoczą.
Wywaliło mnie za o. No nie. Ludzie! Co wy na to? Na World of Warships. Gramy w World of Warships?
Możemy grać.
Okej, to ja kończę live'a.
Co ty porządku?
Dobra, więc dzięki za oglądanie. No i wtedy to było 30-minutowy live.
Wow!
Jak to widać. Więc wtedy siema.
Kubaj. Nie palę się!
Miłego dnia. Od wszystkich siema.
Siema. Żegnamy się.
No i jeszcze, ej, pożegnajcie się.
Żegnam.
Kubus.
O kuź, torpedami.